No właśnie. Nawet miałem jednego F P S a. Ale to już wina Frapsa. To już naprawdę jest wina Frapsa. Nie moja.
Panie, wyglądasz, jakbyś czegoś potrzebował.
O.
Znajdziesz to tutaj.
Ach, musiałem wywrócić.
Jestem tego pewien.
No nic.
Znajdziesz tu wszystko.
Teraz tam na górę.
Chodź! Chodź zobaczyć, co mam! Wszystko nowe!
To się twórcom chciało tak wymyślać tych, te, te, te kody tych postaci, żeby tak gadały bez sensu cały czas. A tu już. Czyli jakoś trzeba szybciej tam zejść. Aha. No i co teraz? A, dobra. Gdzież ty jesteś? A, już.
Gdybyś tylko zechciał spojrzeć.
Nie obchodzą mnie twoje wyliczenia. Liczby nic nie zmieniają.
A, jest, idzie.
Twoi ludzie nie wykonali rozkazu, przez co ja zawiodłem klienta.
Dlatego go szukam i szukam.
Potrzeba nam więcej czasu.
Tak brzmi wymówka lenia lub nieudacznika. Którym jesteś?
Żadnym.
Widzę co innego. Powiedz mi, jak zamierzasz rozwiązać nasz problem? Ta broń jest potrzebna w tej chwili.
Nie widzę rozwiązania. Moi ludzie pracują dniem i nocą. Twój klient tak wiele wymaga. A do celu wiedzie trudna droga.
Gdybyś tylko produkował broń tak zręcznie, jak produkujesz wymówki.
Zrobiłem co w mojej mocy.
To nie wystarczy.
Może więc żądasz zbyt wiele.
Zbyt wiele? Dałem ci wszystko.
Oglądacie, to jest... No, była gówna.
Beze mnie dalej zajmowałbyś się zaklinaniem węży. W zamian prosiłem jedynie, byś realizował moje zamówienia, a teraz mówisz, że żądam zbyt wiele?
Uuu.
Śmiesz mnie lekceważyć?
Spokojnie, Tamirze. Nie chciałem cię obrazić.
Powinieneś trzymać język za zębami!
Uuu.
Nie, przestań!
Przestać? Ha, ha! Dopiero zaczyna!
Uuu.
Nie, przestań! A!
Sadysta.
A!
Że wy nic nie widzicie. A, to widzicie.
Przyszedłeś do mojego suku! Stanąłeś przed moimi ludźmi! Jeszcze śmiesz mnie obrażać?
Dziab.
Masz wiedzieć, gdzie twoje miejsce!
O. Idiota.
Nie. Zostawcie ciało.
No widzicie, woda, woda się zabarwiła.
Niech to będzie dla was nauczką. Dobrze się zastanówcie, zanim mi powiecie, że czegoś nie da się zrobić. Wracać do pracy.
Dobra. Nie, no Fraps.
I wiecie co. Juhu, nie zacięło się. <laughs> Sorry za to.
Spoczywaj w spokoju.
Zapłacisz za to. Ty i reszta was.
Wygląda na to, przyjacielu, że to ty zapłacisz. Nie będziesz już czerpać zysków z cierpienia.
Bierzesz mnie za zwykłego handlarza śmiercią, uwieszonego u cycka wojny?
Cycka.
Dziwny ze mnie cel, nie sądzisz? Dlaczego ja, skoro tylu innych robi to samo?
Myślisz, że jesteś inny?
O, ależ tak, gdyż służę szlachetniejszej sprawie niż zwykły zysk. Tak jak moi bracia.
Bracia?
A, wydaje mu się, że jestem sam. Jestem tylko pionkiem. Mam rolę do odegrania.
I'm sorry za ruszanie kamerą.
Wkrótce poznasz i innych. Nie puszczą płazem tego, co zrobiłeś.
To dobrze. Nie mogę się doczekać, aż odbiorę im życie.
Co za pycha. Ona cię zniszczy, dziecko.
I teraz to, co on zrobi, zaraz będziecie widzieć. O właśnie. To takie coś robi Ezio. Coś jak na styl zamykanie oczu. Spierdzielamy. Altair. Ej, szybciej rusz się łaskawie. Uff. Nie. Cholera. Idioto. Nie ma łuczników, ani nic w ten deseń. Dobra. No. Ej, no właśnie tam. No właśnie. O to mi chodziło. Słyszycie, tam biją dzwony. I mamy iść do biura. Tą flagę sobie odpuszczę. Nie, nie, nie. Nie chcę być roz-, ale rozpoznawalny.
Chyba się dokąd śpieszy.
I dobra. Jak najszybciej trzeba się tam dostać, bo oni alarm wywołali tam, to gdzie ten pasek synchronizacji jest czerwony. Łucznik tam był? O. Dobrze.
Przychodzisz do mnie.
Dobra.
Tylko dzisiaj obniżam ceny wszystkiego.
Trzeba mnie w dupę. Ej, Altair. Nie bądź lama. Nie no, kurde. Mam was w dupie.
Nie. O. Ile ich tu jest? Nie wiem, co on robi ten Altair, ale aż za nim mówiłem, zobaczcie. Tutaj szczur. Aż muzyka się zmieniła. No. Denerwujące jest to uciekanie, naprawdę. A biuro jest tuż, tuż. Nie wiem, dlaczego mnie denerwuje, że on mówi angielski, a nie na przykład brytyjski. Bo chyba tak się powinno to odmieniać. Gdzie jest to biuro? A, jest. No, fraps. Pięknie, dzięki. Yy, yy, tak. No, dokładnie. I lecimy pogadać z chłopem.
Doszły mnie słuchy o twym zwycięstwie, Altairze. Masz moją wdzięczność i szacunek.
O, jest pióro.
Dziękuję.
Szkoda, że reszta asasynów nadal ma o tobie tak kiepską opinię.
Rafiku, nie obchodzi mnie, co inni o mnie sądzą.
O, egoista.
Jak chcesz, Altairze, powinieneś zanieść wiadomość o zwycięstwie Al-Mualimowi. Na pewno ma dla ciebie więcej pracy.
No tak.
Przewijanie pamięci do późniejszego wydarzenia.
No i już nie jesteśmy poszukiwani. Wszystko fajnie. Oprócz tego, że nie, musimy, nie możemy się ruszyć. Dobra, cutscenka. Juhu. Animus. Mm.
Proszę wyjść z urządzenia, panie Miles.
Warren. Nie, herr doktor.
Co się stało, doktorze?
Panna Stillman znowu nalega, żebym pozwolił panu odpocząć.
Mogę z kimś pogadać? A, z Lucy mogę pogadać. Nie mogę z tobą pogadać? Mogę coś tam. No, po pogadać z nią.
Dobra. Powiedz mi, kto mu wepchnął tego kija w tyłek?
Mamy termin, tydzień, a właściwie już tylko sześć dni.
Termin?
O, co tak oczki, oczka mrużysz?
Nie mogę o tym rozmawiać.
Postaw się na moim miejscu. Przetrzymuje mnie grupa naukowców, przynajmniej wydaje mi się, że nimi jesteście, którzy zmuszają mnie do przesiadywania w jakiejś dziwacznej maszynie. Nie mówicie mi, czego szukacie, ani do czego wam to potrzebne, ale mam wam dziękować za to, że trzymacie mnie przy życiu. To wszystko jest jakieś popieprzone.
No tak.
Przepraszam, ale tak to wygląda.
Czego ode mnie chcesz?
Zobaczmy. Sam nie wiem. Może kilku odpowiedzi?
Nie mogę. I tak jest lepiej. Bezpieczniej.
Bezpieczniej dla kogo?
Aha.
Dla nas obojga.
Hej, mam pytanie, na które chyba możesz odpowiedzieć.
Strzelaj.
Dlaczego ludzie tam w środku czasem mówią tak, jakby byli z przyszłości?
Z przyszłości?
Znaczy z teraźniejszości, z dzisiaj. No, nieważne.
A, pewnie zauważyłeś, że angielski stał się oficjalnym językiem Ziemi Świętej.
To właśnie chciałem powiedzieć.
Animus przekłada to, co uzna za istotę na współczesny angielski. Możesz spodziewać się paru anachronizmów. Mogłabym postarać się o większą autentyczność, ale... Mm, czytałeś kiedyś Chaucera?
Kogo?
Właśnie, to zdecydowanie nie dla ciebie.
A on i książki.
Możesz powiedzieć mi coś więcej o Abstergo? O co w tym wszystkim chodzi? Oprócz trzymania mnie tu jako więźnia.
Abstergo jest jedną z największych firm farmaceutycznych na świecie. Ich głównym produktem są antydepresanty. W komputerze znajdziesz na ten temat trochę informacji.
Ale już mówiłaś, że nie chodzi o testowanie leków. Więc w czym rzecz?
Nie podoba mi się kierunek, w którym zmierza ta rozmowa.
Więc mogę założyć, że Animus nie jest częścią ich oferty.
Chcesz powiedzieć, że nie widziałeś reklamówek?
O Boże, ona ma poczucie humoru.
Przepraszam, Desmondzie, ale mam mnóstwo pracy. Jak mówiłam, jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o firmie, sprawdź w komputerze. Zobaczysz, że zajmujemy się wieloma dziedzinami. Szczególnie interesująca jest telekomunikacja.
I w kompie jesteśmy. Sieć e-mail Abstergo. Skrzynka odbiorcza Warren Village Krucz. Dzięki, połóż na moim biurku, nie martw się moimi rzeczami, tylko zmuszeniem.